Hej, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonywać masaż czoła. Zmarszczki na czole mogą pojawiać się już w bardzo młodym wieku, dlatego jest to masaż przeznaczony dla wszystkich, niezależnie od wieku. Zwiększa on świadomość swojego ciała. Będziemy czuli, kiedy marszczymy czoło, szczególnie kiedy się złościmy, kiedy nam się coś nie podoba albo kiedy się zamyślimy. Masaż ten pozwala pozbyć się napięcia i usuwa wszelkie ślady zmęczenia. Polecam go szczególnie, kiedy przyjdziemy po ciężkim dniu z pracy, a przed nami jeszcze jakieś wielkie wyjście. Ten masaż idealnie nam w tym pomoże. Wygładza zmarszczki złości. Dzięki niemu twarz staje się pogodniejsza. Ponadto zapobiega też tworzeniu się nowych zmarszczek i bruzd na czole dzięki większej świadomości swojego ciała. Ok, a więc zaczynamy. Kładziemy naszą rękę na czubku głowy i delikatnie masujemy ten punkt. Staraj się odczuwać ciepło rozchodzące się z głowy z tego punktu. Można zamknąć oczy i wyobrażać sobie, jak wszelkie mięśnie twarzy napinają się w kierunku tego punktu. Teraz ułóżmy palce wskazujące i środkowy kształt litery V i gładźmy skórę od środka twarzy na boki. To ćwiczenie rozluźnia mięśnie na twarzy. Szczególnie skupmy się na czole. Ale masujmy całą twarz, również szyję. W tym ćwiczeniu połóżmy palec serdeczny na początku brwi, a palec środkowy i wskazujący wyżej na czole. Teraz zjedźmy w dół, uciskając dosyć mocno mięśnie na czole do skroni, a tutaj mocniej naciśnijmy punkt przy uszach. I potem rozluźniając nieco nacisk, jedźmy w dół wzdłuż szyi do obojczyków. I tak powtórzmy kilka razy. Czyli tutaj kładziemy palce na czole i mocno uciskamy w dół. Zjeżdżamy. Ćwiczenie to eliminuje zmarszczki złości, rozluźnia czoło oraz przygotowuje mięśnie do dalszego masażu. Pamiętajmy, aby mocniej nacisnąć ten punkt przy uszach, który jest bardzo ważny w masażu twarzy. I tak kilka razy. Teraz palcami środkowymi masujmy kółeczka na skroniach. Ćwiczenie to odblokowuje strefę czołowo-skroniową. Jest bardzo dobre przy bólach głowy. Są to ćwiczenia, które dobrze wykonywać jest przed każdym masażem twarzy.
W następnym ćwiczeniu połóżmy lewą rękę na czole, na początku brwi i na palce na, na, wyżej na czole. I przytrzymajmy tam skórę, a prawą ręką uciskamy mocno, przesuwając w kierunku skroni. Ważne jest, aby lewa ręka przytrzymywała skórę, żeby nie przesuwać skóry, a jedynie masować mięśnie na czole. Można to robić naprawdę mocno. I tak kilka razy. Teraz zmieńmy ręce i teraz masujmy lewą ręką, a prawą przytrzymujmy skórę na czole. Ćwiczenie to ma bardzo dobre działanie, szczególnie na zmęczenie. Ok, teraz palcem wskazującym i kciukiem ściśnijmy początek brwi i przesuwajmy do końca brwi. Przesuwamy palce w kierunku skroni i wracamy do początku. Na brwiach gromadzi się też wiele napięcia, dlatego warto wykonywać to ćwiczenie. I tak jeszcze kilka razy. W następnym ćwiczeniu połóżmy palec serdeczny na początku brwi, a palce środkowy i wskazujący wyżej. I starajmy się uciskać delikatnie palcami w dół, równocześnie podnosząc, napinając mięśnie na czole, starając się podnieść te palce lekko do góry samymi mięśniami czoła. Pomaga przymknięcie oczu. Starajmy się, aby napięcie trwało kilka sekund i rozluźnijmy. Starajmy się, aby ten ruch był minimalny. Niektórzy mogą mieć problem z odczuwaniem tych mięśni, ale im częściej będziecie ćwiczyć, tym bardziej będziecie je czuć. Starajmy się pracować z mięśniami czoła i podnosić lekko palce do góry.
W następnym ćwiczeniu połóżmy palec serdeczny na początku brwi, a palec środkowy wskazujący dalej. I podobnie jak w poprzednim ćwiczeniu, starajmy się uciskać tymi palcami lekko w dół, a brwi podnosić jakby do góry. Tylko ten ruch jest minimalny. Chodzi o to, żeby palce były przeciwwagą dla pracy mięśni. Tutaj również można sobie pomóc przymknięciem oczu, aby lepiej czuć pracę tych mięśni. Im mocniej naciskamy palcami, tym mocniej musimy ćwiczyć mięśniami. I to ćwiczenie wykonujemy przez około minutę. Teraz połóżmy całe dłonie na czoło i gładźmy, wygładzajmy wszelkie zmarszczki na czole. Przesuwamy rękami do góry. Wygładzajmy też czoło, przesuwając dłonie do boku. Staramy się nie przesuwać skóry, a jedynie wygładzać czoło. To ćwiczenie również usuwa napięcia z czoła. W następnym ćwiczeniu połóżmy palec wskazujący i środkowy na początku brwi, a palcem wskazującym lewej ręki masujmy powoli kółeczka. To ćwiczenie wygładza zmarszczki złości w tym miejscu. Według systemu czakr znajduje się tutaj również czakra trzeciego oka. I na koniec oklepujemy całą twarz poduszeczkami palców, szczególnie z uwzględnieniem czoła. To ćwiczenie usuwa już wszelkie napięcia, jakie jeszcze zostały na twarzy. Dobrze tym ćwiczeniem kończyć każdy masaż twarzy. Ok, to już wszystko. Zapraszam na stronę dbaj o ciało kropka p l, gdzie znajdziecie więcej automasaży i ciekawych artykułów na ten temat. Do zobaczenia!